Projekt w ramach Cyfrowa Szkoła Wielkopolska został oficjalnie zakończony. W środę dwudziestego piątego czerwca braliśmy udział w oficjalnej gali podsumowującej działania projektowe w Poznaniu. Musimy pochwalić się, że udało się nam zdobyć jedno z dwóch przyznanych wyróżnień w kategorii Wielkopolska Akademia Odkrywców Dziedzictwa Kulturowego. Nasze filmiki w ramach cyklu Pogorzela – Spacer po miejscach, których już nie ma, osiągnęły wysoką punktację oraz mega pozytywne opinie recenzentów. Nie kończymy jednak naszej przygody z Reelsami z historią naszego miasteczka. Dziś chcielibyśmy Wam opowiedzieć historię hmm, czołgu z Elżbietkowa. Nadal w wielu miejscowościach w Polsce krążą legendy o niemieckich czołgach, które bądź porzucone, bądź zniszczone, miały zalegać na poboczach dróg lub w innych miejscach. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku podczas prac poszukiwawczych na terenie naszej gminy odnaleziono długą, dużą rurę, która jednak rurą nie była, a lufą. Tak, lufą. Ale od czego?
O odkrycie kart historii tejże lufy poprosiliśmy pana Damiana Płowego, pracownika Biblioteki Miejskiej, który na jej temat napisał artykuł zamieszczony w Częściach w czasopiśmie Odkrywca w cyklu Poszukiwania. Panie Damianie, dlaczego postanowił pan zbadać historię czołgu z Elżbietkowa?
Dobre pytanie. E, Historia czołgu z Elżbietkowa wzięła się przede wszystkim z opowieści rodzinnych o tym, że e, mój świętej pamięci dziadek wykręcił po drugiej wojnie światowej pewien element z tego pojazdu pancernego, który we wsi miał stać, i przerobił go na wiertarkę, która zresztą do dzisiaj stoi w naszym rodzinnym garażu. Po bliższym zbadaniu tego elementu i jego weryfikacji okazało się, że faktycznie jest to element przekładni od wentylatora należącego do niemieckich pojazdów pancernych używanych w drugiej wojnie światowej. Dokładnie nie byliśmy w stanie określić, czy był to czołg, czy inny pojazd pancerny. W każdym razie wiedzieliśmy tyle, że jest to element, który jest przekładnią od wentylatora pasujących chociażby do czołgów średnich Panzer cztery i jego pochodnych. W związku z tym postanowiliśmy zbadać, czy przyjrzeć bliżej się tej historii, wykorzystując do tego przede wszystkim stowarzyszenia zajmujące się na co dzień pracami poszukiwawczymi. I dlatego w sierpniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku jako Biblioteka Publiczna Miasta i Gminy w Pogorzeli wystąpiliśmy do konserwa-, do konserwatora zabytków o pozwolenie na poszukiwania i tego typu poszukiwania odbyły się w Elżbietkowie. Jednym z efektów prac eksploracyjnych było odkrycie fragmentu tej blachy, która jak później się okazało jest to fragment bocznej burty przy łączeniu z hakiem holowniczym. Jest to fragment dość potężny, bo tylko ten kawałek waży prawie dwadzieścia kilogramów, także można sobie wyobrazić, jaki gabarytu był ten pojazd pancerny.
W bibliotece wchodząc nie można nie zauważyć zdjęć, opisów połączonych siecią. Proszę nam krótko opowiedzieć, co one przedstawiają.
Te zdjęcia przedstawiają przede wszystkim w takim zwięzłym kawałku historię, jak doszło do odkrycia tego czołgu i jak ustaliliśmy, że ten czołg z Elżbietkowa finalnie nie był czołgiem. Przede wszystkim zaczęliśmy od miejsca, ustalenia miejsca, gdzie ten pojazd pancerny miał stać, czyli mówimy tutaj o Elżbietkowie. Zachowało się tutaj jedno zdjęcie. No pewnie tych zdjęć jest wielu, ale to jest najbardziej, najbardziej odpowiada klimatowi tamtych wydarzeń, więc zaczęliśmy od poszukiwania też materiałów archiwalnych, zwłaszcza jeśli chodzi o zdjęcia dawnego Elżbietkowa. Tak jak powiedziałem wcześniej, początkowym elementem tej historii właśnie był ten niepozorny fragment, czyli ta przekładnia od wentylatora, którą można zobaczyć w oryginale właśnie na tym, na tym zdjęciu. W dalszej kolejności, gdy już pozbieraliśmy materiały archiwalne w postaci chociażby map, które dokumentowały nam przejście frontu Armii Czerwonej przez tereny naszej gminy, zwłaszcza przez Elżbietków, mogliśmy ruszyć w teren, bo aby znaleźć czy zlokalizować coś w terenie, należy najpierw okopać się w materiałach źródłowych. W związku z tym rozpoczęły się prace eksploracyjne, tak jak powiedziałem, z, przy użyciu i przy współudziale różnych grup poszukiwawczych. Oczywiście te prace były kilkuetapowe, bo one odbywały się i w sierpniu, i w październiku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, co możemy tutaj zobaczyć na tych kilku zdjęciach. Pomagała nam przy tym ekipa telewizyjna Polsat Play, która razem z nami próbowała wytropić zagadkę tego czołgu z Elżbietkowa. No i jednym, jedynym fragmentem z tego pojazdu, który został udokumentowany i wydobyty podczas tych prac eksploracyjnych, był właśnie, właśnie ten fragment blachy pancernej, która po oczyszczeniu okazała się na tyle charakterystyczna, że na tej kopercie metalowej jest pięć nitów okrągłych, które pozwoliły nam później poskładać elementy tej układanki w jedną całość. Następnie wybraliśmy się też do Muzeum Broni Pancernej w Poznaniu, bo chcieliśmy porównać ten element, który znaleźliśmy na polu podczas poszukiwań, z oryginałem, który znajduje się w tym Muzeum Broni Pancernej. Wiedzieliśmy, że to podwozie było używane w kilku typach pojazdów niemieckich. Też porównywaliśmy wielkość tego elementu, który znaleźliśmy na polu, z tym, który znajduje się w muzeum. Faktycznie element ten był identyczny, natomiast różnił się jedynie tymi tutaj nitami, co nie dawało nam też spokoju. W dalszym etapie prac poszukiwawczych pozbieraliśmy również różne informacje od mieszkańców, czasami były to legendy, czasami były to półprawdy, ale pośród tych wszystkich opowieści znalazło się ziarnko prawdy w postaci elektryzującej historii o lufie. I faktycznie ta lufa od tego pojazdu miała znajdować się w Elżbietkowie, natomiast W latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku ona została przewieziona do pobliskiej wioski Gumienice. I faktycznie na taką lufę natrafiliśmy, natomiast odkrycie tego elementu diametralnie zmieniło nasze podejście do badanej historii, ponieważ okazało się, że nie mówimy o czołgu z Elżbietkowa, tylko mówimy o haubicy samobieżnej typu Hummel. I w momencie, kiedy natrafiliśmy na trop tego, tego Hummela, tego elementu, wszystkie pozostałe puzzle zaczęły wskakiwać na swoje miejsce, ponieważ okazało się, że tylko w tego typu pojazdach ta koperta z tymi okrągłymi nitami była używana w podwoziach i były one montowane w jednej, jedynej fabryce w zachodnich Niemczech. I takim ostatnim elementem, który po prostu potwierdził nam tę naszą całą hipotezę, te nasze poszukiwania, było odkrycie dziennika bojowego dziewiętnastego Pułku Artylerii Pancernej, który dnia dwudziestego szóstego stycznia przyjeżdżał przez gminę Pogorzele i który faktycznie wykazuje w swoim stanie posiadania jeden pojazd typu Hummel, który został tutaj już po wojnie w Elżbietkowie i stąd też wzięła się legenda o tym czołgu, który czołgiem finalnie nie był.
To tylko jedna z tajemniczych historii, które dla Was i dla nas samych odkryjemy. Śledźcie nasz kanał. Do zobaczenia!